Witajcie, witajcie. Dziś przygotowałam dla Was przepysznego kurczaka z piekarnika w płatkach kukurydzianych. Zachęcam Was do oglądania filmiku. Piersi z kurczaka kroimy w takie mniejsze kawałki. Następnie doprawiamy przyprawą do kurczaka pikantną. Możemy zastąpić ulubioną. Dokładnie mieszamy z przyprawą. Jajko mieszamy z szczyptą soli. Płatki kukurydziane delikatnie rozprawiamy. Następnie kawałki kurczaka obtaczamy w jajku, a następnie w płatkach kukurydzianych. Takie kawałki wykładamy na blaszkę piekarnikową wyłożoną papierem do pieczenia. Na kurczaka wykładamy również po kawałeczku masła. Kurczaka pieczemy trzydzieści pięć czterdzieści minut w stu osiemdziesięciu stopniach. Do kurczaka dołożyłam również ziemniaki pokrojone w kostkę i przyprawione przyprawą do ziemniaków. Również wyłożyłam masło.
Należeć będzie do...